Wojna jako agresja i antyagresja, teksty przemocy w najnowszej dramaturgii rosyjskiej. Inwazja na Ukrainę stała się, co oczywiste, najważniejszym, najistotniejszym, najczęściej poruszanym również tematem dla współczesnej dramaturgii rosyjskiej. Przeciwko agresywnej polityce Moskwy jednoznacznie występuje wspominana tutaj już Любимовка, więc nie będę szerzej mówić o tym antywojennym festiwalu. Natomiast odmienne poglądy prezentują autorzy tekstów napisanych na zamówienie władz rosyjskich. Związek Pracowników Teatrów Rosji przy wsparciu Ministerstwa Kultury ogłosił konkurs pod hasłem Nowe czasy, nowi bohaterowie na najlepszą sztukę wychwalającą inwazję Rosji na Ukrainę. Ponadto w ramach finansowanego przez Prezydencką Fundację Inicjatyw Kulturalnych projektu Swoi Niepridumanные Istorii, SWI od SWO, Specjalna Operacja Wojskowa, w 10 teatrach Rosji zostało wystawionych 12 spektakli poświęconych tak zwanej specjalnej operacji wojskowej. Akcja dramatów prowojennych często rozgrywa się na samej linii frontu. Działania zbrojne prezentowane są oczywiście w sposób zgodny z oficjalną propagandą państwa agresora. Natomiast dramaturgia antywojenna koncentruje się przede wszystkim na ogólnoludzkim wymiarze konfliktu. Zarówno prowojenne, jak i antywojenne dramaty prezentują problematykę przemocy. Wojna jawi się w nich nie tylko jako agresja wobec innego, ale również jako autoagresja, w tym sensie, że ofiarami konfliktu padają także Rosjanie. Dramaty prowojenne prezentują schematyczny, uproszczony obraz wojny jako starcia dobra, czyli Rosji, ze złem, czyli z Ukrainą i Zachodem, o czym nie należy zapominać. I sztuki te, choć z założenia mają zawierać niewymyślone historie poświęcone nowym czasom i nowym bohaterom, to nie odzwierciedlają ani samych realiów wojny, ani językowego, kulturowego ich obrazu. A jeśli pojawia się w nich przemoc, to jej sprawcami zazwyczaj są oczywiście ukraińscy żołnierze, ofiarami zaś Rosjanie lub popierający Rosję Ukraińcy. O performansach przemocy jako o literackich i teatralnych eksperymentach nowego dramatu Mark Lipowiecki i Brigitte Beumers pisali już w pierwszej dekadzie XXI wieku. Przemoc w nowym dramacie demonstruje chaos kulturowy, który okazał się skutkiem rozpadu społeczeństwa sowieckiego. Badacze Beumers i Lipowiecki koncentrują się głównie na przemocy komunikacyjnej i pod tym pojęciem rozumieją codzienną komunikację opartą na językach przemocy i nieuświęconą jakiegokolwiek rodzaju retoryką ideologiczną, ani polityczną, ani religijną, ani kulturową. Tendencje dostrzeżone przez Lipowieckiego i Beumers po inwazji Rosji na Ukrainę zyskują jednak nowy kontekst.
Przemoc wojenna opisywana krytycznie w antywojennej dramaturgii, aprobatywnie w dramaturgii prowojennej, nie jest już pozbawioną przyczyn pozaideologiczną wojną wszystkich ze wszystkimi, tylko agresją już ukierunkowaną i zdeterminowaną politycznie, albo autoagresją Rosjan wobec Rosjan, również wynikającą jednak z bardzo konkretnych decyzji władz rosyjskich. I nowy dramat nadal koncentruje się wokół problemów społecznych, akcentując jednak polityczne ich przyczyny. Oddolna agresja na początku XXI wieku, wynikająca ze splotu różnych okoliczności historyczno-kulturowych, obecnie zyskuje odgórną sankcję. Jak zauważa Jelena Kurant, jednym z centralnych tematów tekstów antywojennych jest relacja między językiem jako instrumentem przemocy, a jednostką jako ofiarą tej przemocy. Lipowiecki i Beumers podkreślają performatywny charakter przemocy komunikacyjnej artykułowanej w tekstach nowego dramatu. Performatywność oznacza tutaj utożsamienie znaku ze znaczeniem, słowa z działaniem. Z drugiej strony nie ulega wątpliwości, że nowy dramat ma tekstualny oraz intertekstualny charakter. W nowym teatrze i dramacie rosyjskim, wbrew postulatom Hansa Thiesa Lehmanna, pozajęzykowe środki artystyczne nie zyskały znaczenia równego znaczeniu tekstu, o czym dobitnie świadczy chociażby wielka kariera gatunku czitki, czyli czytania performatywnego. Podstawą estetyczną nowego dramatu i związanego z nim teatru dokumentalnego pozostaje zatem tekst napisany przez dramaturga albo przepisany również przez dramaturga, czy to z innego tekstu kultury, czy to z wypowiedzi tak zwanych realnych ludzi. Dlatego w omawianych tekstach wojennych nie będę dostrzegał performansów przemocy, tylko teksty przemocy. W polskim literaturoznawstwie tego terminu użył Ryszard Koziołek, badając twórczość Henryka Sienkiewicza. Studiujemy wraz z bohaterami pismo ran, podziwiając siłę i zręczność tego, kto był ich sprawcą, tak pisze Ryszard Koziołek na temat trylogii. Przy czym w aktualnej dramaturgii wojennej trudno dostrzec eksplicytnie wyrażoną pochwałę przemocy. Antywojenne teksty demaskują bądź dekonstruują agresję, prowojenne natomiast albo o przemocy milczą, jeśli jej ofiarami padają Ukraińcy, albo tę przemoc przedstawiają w sposób przerysowany i niezamierzenie karykaturalny, daleki od deklarowanego realizmu. W badaniu dramatu wojennego pomocna okaże się metoda imagologiczna oraz teorie intertekstualne. Wyróżniam dwie kategorie tekstów przemocy: obrazy agresji oraz obrazy autoagresji. Każda z nich reprezentuje odmienną perspektywę relacji między ofiarą a sprawcą. W pierwszą kategorię wpisują się opisy działań zbrojnych oraz zbrodni wojennych dokonywanych na cywilach. W drugą, czyli autoagresji, teksty przemocy, której ofiarami padają sami Rosjanie. Ofiarami Rosjan padają sami Rosjanie. Bezpośrednio na linii frontu Zazwyczaj rozgrywa się akcja dramatów prowojennych. W wielu wypadkach świadczą o tym już tytuły takie jak Trójkąt Bachmucki, Swietłany Tiszkiny, czy szereg tytułów zawierających pseudonim żołnierza, Pozywnej Ciszyna, Pozywnej Krot, Swój Czużoj, Pozywnej Krot Aleksandra Arndta. I cała fabuła sztuki Trójkąt Bachmucki opisana jest już w początkowych didaskaliach w formie relacji korespondenta wojennego. Swietłana Tiszkina przedstawia autoobraz bohaterskich Wagnerowców, a także obraz brutalnych i okrutnych ukraińskich żołnierzy, którzy zarówno w wypowiedziach bohaterów, jak i w didaskaliach nazywani są nie inaczej jak naziolami. Mieszkanka Bachmutu Olga ucieka przez linię frontu do Rosjan, by poprosić ich o obronę przed prześladowaniami ze strony sił zbrojnych Ukrainy. Jej relacja przypomina wyolbrzymiony przekaz państwowych mediów rosyjskich. Jaskrawym przykładem jest historia Oksany. Młoda Ukrainka została zgwałcona przez ukraińskiego żołnierza i będąc już w zaawansowanej ciąży, nadal padała ofiarą przemocy seksualnej. Ukraińscy żołnierze najpierw grozili, że wyrwą jej dziecko z brzucha, żeby nie rodzili się więcej Ruscy, ponieważ matka posługuje się surżykiem, a nie czystym językiem ukraińskim, a następnie ponownie brutalnie ją zgwałcili. Wagnerowcy postanawiają uratować grupę cywilów wziętych za zakładników i przetrzymywanych przez wojska ukraińskie jako żywe tarcze. Demonstracyjnie zapewniają przy tym rosyjscy żołnierze, że podczas akcji bojowej nie użyją artylerii, żeby żaden wyzwalany cywil ukraiński nie ucierpiał. Oksana, uratowana przez Wagnerowców, w porywie gniewu chce dokonać samosądu na wziętym do niewoli swoim oprawcy, który śmieje się jej w twarz. Jednak rosyjscy najemnicy nie pozwalają na to, ponieważ, jak zapewniają, w przeciwieństwie do Ukraińców nie zabijają bezbronnych. Gwałciciel ma stanąć przed sądem, zgwałcona zaś zeznawać. Autorzy popierający tak zwaną specjalną operację wojskową albo sami mają za sobą doświadczenie bojowe, albo swoje teksty piszą na podstawie przekazu propagandy wojennej, czy też relacji weteranów specjalnej operacji wojskowej tak zwanej. Natomiast twórcy dramatu antywojennego raczej na froncie nie walczą, często też nie przebywają w Rosji. Materiał do swoich dokumentalnych sztuk czerpią z przekazów medialnych, rozmów z realnymi ludźmi, z osobistych doświadczeń, zaś wymowa ideowa ich twórczości jest podyktowana osobistymi, pacyfistycznymi przekonaniami. Mając na uwadze, że przemoc oznacza atak silniejszego na słabszego, to figuralnie rzecz ujmując można stwierdzić, iż w dramacie antywojennym tę rolę tego silniejszego, który dokonuje przemocy, pełni wojna jako niszczycielski żywioł, zaś jego ofiarą, tym słabszym, pozostaje człowiek, niezależnie od tego, jakiej jest narodowości, a nawet jakich jest poglądów politycznych. Przedstawiane w dramatach antywojennych opisy zbrodni wojennych dokonywanych w dramatach antywojennych, tak? Opisy zbrodni wojennych dokonywanych przez Rosjan na Ukraińcach są o wiele bardziej sugestywne, emocjonalne, a przez to również bardziej prawdopodobnie brzmią niż płaskie, papierowe, schematyczne, a czasem niezamierzenie karykaturalne opisy zbrodni wojennych dokonywanych przez Ukraińców na Rosjanach czy prorosyjskich Ukraińcach, prezentowane przez autorów sztuk prowojennych. Roman Osminkin swoją sztukę, tytuł, sztukę o układzie pokarmowym pewnego noworodka urodzonego miesiąc przed wojną zadedykował, cytuję, trzymiesięcznej dziewczynce o imieniu Kira, która zginęła 23 kwietnia 22 roku w Odessie wraz z mamą i babcią od uderzenia rakiety Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej w dniu prawosławnej Wielkanocy. Koniec cytatu. Sztuka pełna jest tekstów przemocy, opisów rosyjskich zbrodni wojennych, których ofiarą padają ukraińskie dzieci. Jeden z bohaterów sugeruje, że dzieciobójstwo to odwieczna tradycja rosyjskich władców i w tym kontekście przywołuje przykłady Iwana Groźnego, Piotra I, a także Stalina, którzy albo osobiście odpowiadają za śmierć swoich synów, czy albo się przyczynili bezpośrednio, albo pośrednio do śmierci swoich synów. W odautorskim komentarzu Roman Osminkin przedstawia się jako poeta Roman O. Miesiąc przed inwazją Rosji na Ukrainę urodził się jego syn Gierman. Po wybuchu wojny płacz noworodka w świadomości jego rodziców przemieszał się z płaczem dzieci ginących pod rosyjskimi bombami. No i jak komentują bohaterowie sztuki, i tak мы имеем одного младенца и войну, которую развязало государство, в котором родился этот младенец. Ответ. Какой плохой младенец, только родился, а уже агрессор. Dostrzec tutaj można konstytutywną cechę dramatu antywojennego, jaką jest kreślenie osi konfliktu nie pomiędzy dwoma narodami, tylko pomiędzy agresywnym państwem a zwykłymi ludźmi. I ta ironiczna replika jest głosem protestu przeciwko tezie, zgodnie z którą każdy Rosjanin jest współodpowiedzialny za inwazję na Ukrainę. Ofiarą agresji ze strony państwa rosyjskiego padają nie tylko etniczni Ukraińcy, ale również ci Rosjanie, którzy są atakowani za swoje pochodzenie, mimo iż wojny nie popierają i w niej nie uczestniczą. W sztuce pojawiają się też aluzje do twórczości dwóch klasyków literatury rosyjskiej. W dialogu o tym, kto uleczy Rosję, pada takie zdanie: Dostojewski łezka dziecka, a naród rosyjski jest wyzwolicielem. Autor Zbrodni i kary jako taki współczujący moralista, ale zarazem piewca Imperium Rosyjskiego, okazuje się w tym kontekście współodpowiedzialny za współczesne cierpienia ofiar tego imperium. Drugim klasykiem moralistą wspomnianym w treści sztuki jest Lew Tołstoj. Bohater o imieniu A proponuje sparafrazować tytuł najbardziej znanego dzieła pisarza jako Specoperacja i pokój i usunąć wszystkie słowa wojna we wszystkich czterech tomach epopei. W tym wypadku ironia nie odnosi się do samego Tołstoja, tylko do rosyjskiej propagandy. No jak wiadomo, Tołstoj był w pewnym sensie ojcem rosyjskiej prozy wojennej, a po przełomie światopoglądowym stał się pacyfistą i anarchistą, który głosił potrzebę niesprzeciwiania się złu przemocą. Współcześni dramatopisarze w tym wymiarze jego myśli i twórczości znajdują inspirację dla swoich antywojennych tekstów, często Tołstoja zresztą cytując.
Jednym z najczęściej opisywanych w dramacie antywojennym tekstów przemocy jest obraz przemocy domowej, której sprawcami są weterani działań wojennych zmagający się z syndromem stresu pourazowego. Ofiarami zaś ich żony, matki i córki. W sztuce Romana Osminkina zostaje wyartykułowana teza, w myśl której inwazja na Ukrainę jest naturalną konsekwencją dekryminalizacji przemocy domowej przeradzającej się w jedno wielkie seryjne morderstwo. O rosyjskich kobietach bitych, poniżanych, zdradzanych przez swoich mężów, weteranów specoperacji cierpiących na PTSD opowiadają dramaty wspomniane już Czekać jest ciężej niż pogrzebać Julii Wiszniewieckiej, a także syndrom Morozka albo Urlop w polu pszenicy Maszy Fondort. Tę samą problematykę, tyle że w ujęciu takim groteskowym, przedstawia Julia Tupikina w tragikomedii Napadło zwierzę, Napadła żywotnoje. Główna bohaterka, Anna, wzywa policję, ponieważ została brutalnie pobita przez swojego męża, który niedawno wrócił z frontu. Gdy jednak uświadamia sobie, że główny żywiciel rodziny może trafić do więzienia, a w efekcie stracić pracę, rezygnuje ze składania zeznań, a dzielnicowy Alosza boi się, że w związku ze zgłoszeniem zostaje oskarżony o oczernianie weterana specoperacji. No i żeby uratować sytuację, Anna proponuje, by w raporcie napisać, że została zaatakowana, ale przez swojego psa. Alosza wykorzystuje to rozwiązanie również przy kolejnych zgłoszeniach przypadków przemocy domowej. Za każdym razem, gdy kobieta zostaje pobita przez bohatera specjalnej operacji wojskowej, sprawcą oficjalnie okazuje się zwierzę: pies, kot, iguana, a nawet chomik. Problem zostaje sprowadzony do absurdu. Nie jest to jednak satyryczny obraz przemocy domowej, tylko parodia państwowej propagandy, która zakłamuje rzeczywistość w imię obrony dobrego imienia weteranów. Sam tytuł Napadło zwierzę należy rozumieć nie tylko w sensie dosłownym, ale też w przenośni. Chodzi o zazwierzęcenie rosyjskich żołnierzy, sprawców tychże aktów przemocy. O rzeczywistej skali zjawiska przemocy domowej w Rosji alarmują niezależne opozycyjne media rosyjskie. Portal Wiorstka w lutym 2025 roku opublikował dane, z których wynika, że od początku pełnoskalowej wojny ponad 750 tysięcy Rosjan padło ofiarą przemocy ze strony weteranów. <clears throat> Ofiarami autoagresji w dramacie antywojennym padają również rosyjscy żołnierze. Przykładem bohater sztuki Sasza Zaciemo, o której już mówiła Jelena Kurant. Służba w armii rosyjskiej wiąże się z agresją i autoagresją również w kontekście tak zwanej fali w wojsku. Tekst przemocy obszernie prezentuje Artiom Matyriński w sztuce Nieizwiestny Soldat. Zdaniem Alony Chodykowej w utworze tym można dostrzec aluzję do dramatu Ja pulemiotrzyk Jurija Klawdijewa z 2003 roku. Jeszcze tylko czas zobaczymy.
Tytułowy puliemiotcik był typowym bandytą z czasów lichych lat 90., który podświadomie utożsamia się z dziadkiem czerwonoarmistą. Zrównując ze sobą wojnę gangów i Wielką Wojnę Ojczyźnianą, Kławdijew daje do zrozumienia, że bandyta i żołnierz pod względem moralnym niewiele się między sobą różnią, obaj czynią zło. Natomiast sztuka Materińskiego to monolog pogranicznika brutalnie prześladowanego przez starszym stopniem żołnierzy. Co istotne, akcja rozgrywa się jeszcze przed inwazją na Ukrainę. Już wtedy w warunkach pokojowych armia rosyjska była siedliskiem przemocy. Teksty przemocy obrazujące zarówno agresję, jak i autoagresję można odczytać w sztuce dokumentalnej Cztery opozycji, cztery stanowiska Loni Bravermana. Jest to zapis debaty na temat wojny rosyjsko-ukraińskiej, izraelsko-palestyńskiej, ale także na temat wojny jako takiej. Tytułowe cztery stanowiska to punkty widzenia dyskutantów: emigrant, ten, który pozostał, świadek oraz żołnierz. Każdy z nich reprezentowany jest przez różne głosy, w tym przez wypowiedzi realnych ludzi, ale też cytaty z książek, artykułów prasowych, wypowiedzi opublikowane w mediach społecznościowych. Sztuka stanowi obszerny i wyczerpujący hipertekst przemocy, pełen hiperłączy odsyłających do poszczególnych obrazów agresji i autoagresji. No, nie chodzi tutaj o pojęcie hipertekstu w rozumieniu teorii intertekstualności, tylko wprost o nawiązanie do terminologii informatycznej. Bowiem tekst, jak widać zresztą na slajdzie, tekst został opublikowany w formie pliku komputerowego z opcją dodaj komentarz. No i taka forma podkreśla również wirtualny, a zatem tekstualny charakter nowego dramatu. Stanowisko świadka prezentują m.in. głosy Rosjan z obwodu kurskiego. W rozmowie z opozycyjnym portalem Mediazona mieszkaniec Sudży wyraża nadzieję, że ukraińscy okupanci nie będą krzywdzić ludności cywilnej. Jednocześnie sarkastycznie wypowiada się na temat naszej szlachetnej armii rosyjskiej, która wyzwalając miasto, zapewne swoim zwyczajem zrówna je z ziemią, nie przejmując się losem mieszkających tam Rosjan. Niezadowolenie z działań władz wyraża również uciekinierka z Sudży w wywiadzie udzielonym Nowej Gazecie. Cytuję: u nas nawet syrena alarmowa nie działa podczas nalotów w centrum miasta. Włączana jest tylko wtedy, gdy rakiety lecą nad naszymi głowami na Kursk. A gdy bezpośrednio nas bombardują, nic nie działa, nie ma systemu ostrzegania. Pisaliśmy, zwracaliśmy się do władz, ale odpowiedzi się nie doczekaliśmy. Mieszkańcy obwodu kurskiego są ofiarami autoagresji ze strony własnego państwa, dla którego obrona strategicznych obiektów jest ważniejsza niż los jednostki. Świadkowie nie dzielą ofiar wojen według narodowości. W jednej z replik pojawia się kontrowersyjne porównanie alianckich bombardowań niemieckich podczas II wojny światowej do Holokaustu i do aktualnej sytuacji w strefie Gazy. Pod względem moralnym linia rozgraniczenia przebiega nie między Rosją a Ukrainą, tylko pomiędzy wojennymi a pokojowymi metodami walki o swoje wartości.
Stanowisko żołnierza prezentują w sztuce żołnierze Sił Zbrojnych Ukrainy, Sił Obrony Izraela, a także rosyjskich oddziałów Sztorm Z czy grupy Wagnera. I niezależnie od tego, po czyjej stronie walczą, z ich wypowiedzi można wyczytać próbę usprawiedliwienia i normalizacji przemocy. Ochotnik z Międzynarodowego Legionu Ukrainy proponuje odebrać prawo głosu tym, którzy nie chcą walczyć za swój kraj. Wyraża też przekonanie, że skoro świat jest okrutny, to trzeba być albo drapieżnikiem, albo ofiarą. Żołnierz Sztormu Z z kolei stwierdza, że zabijanie i podbój to nieodłączne elementy natury ludzkiej. Spojrzenie na wojnę jako na zjawisko uniwersalne z pominięciem bieżącego kontekstu politycznego może prowadzić do postawienia kontrowersyjnej tezy o symetrii win między agresorem a ofiarą. Żołnierz walczącego po stronie Ukrainy Legionu Wolna Rosja nazywa wojnę traumą całego rodzaju ludzkiego, którą jednakowo przeżywają agresor, obrońca i świadek. Wojna nazwana zostaje wręcz ludobójstwem żołnierzy. Dyskutanci dochodzą do wniosku, że warunkiem niezbędnym własnego bezpieczeństwa jest przemoc delegowana na państwo. Żeby nie paść ofiarą zabójstwa, trzeba dać komuś prawo do zabicia potencjalnego zabójcy. Dystans między sprawcą a ofiarą zanika. Nawet traktaty pokojowe prowadzą potencjalnie do przemocy, którą trzeba zastosować, jeśli jedna ze stron nie przestrzega ustaleń. Przemoc jest wówczas konieczna, ale pozostaje złem. Państwo jako takie pozostaje złem, gdyż opiera się na środkach przymusu. Jedynym rozwiązaniem pozostaje nie sprzeciwiać się złu przemocą. Lew Tołstoj pojawia się zresztą w sztuce jako jeden ze świadków. Autorzy dramaturgii antywojennej stoją w opozycji nie tylko do rosyjskiej propagandy imperialnej. Często unikają również obecnych w ukraińskiej czy zachodniej narracji uproszczeń, które są niezbędne jako narzędzia walki informacyjnej z agresorem, jednak ich stosowanie w procesie twórczym może zaszkodzić stronie artystycznej utworu literackiego, osłabiając również siłę etycznego przekazu. Tego rodzaju niejednoznaczność może się stać pretekstem do stawiania dramaturgii antywojennej tych samych politycznych zarzutów, jakie bywają formułowane pod adresem rosyjskiej opozycji. Zarzutów o usprawiedliwianie agresora. Wydaje się jednak, że autorzy tekstów publikowanych przez Lubimowkę, tekstów antywojennych, literalnie traktują ideę konkursu Dramaturgia przeciwko wojnie, tworząc dramaturgię właśnie przeciwko wojnie, a nie przeciwko Rosjanom. Dziękuję.